Siema, witam się w kolejnym vlogu, dzisiaj z niedzieli, dokładnie tak. E, ogólnie mm, update mojego życia, byłam dzisiaj na alpakach, właśnie wróciłam z alpak, ze spacerku z alpakami. E, wstawię wam za chwilę w ogóle filmik tutaj z tego, bo cudowne przeżycie, także wstawię. Dokładnie tak. E, I ogólnie mm, plan na dzisiaj obejrzeć trzy filmy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trochę w to powątpiewam, ale nieistotne. Ale ogólnie tak, e, oglądamy najpierw Jokera, już mam go uszykowanego, także git. E, towarzyszy mi oczywiście herbata przy tym oraz pierogi, pierogi. Pierwszy raz od nie powiem którego tygodnia mam na obiad w niedzielę coś innego niż rosół, jakby to jest zaskakujące, ale to nieistotne. Także mój brat robił pierogi, także mam nadzieję, że będą dobre. <laughs> Dokładnie tak. Także no, em, zapraszam do oglądania. O, dopomnę w ogóle, że czekam na film Konopskiego, bo dzisiaj ma wlecieć film Konopskiego, także nie mogę się doczekać. No, ale tak, nie przedłużam, oglądamy. Malutki update'cik, skończyłam oglądać Jokera e, i teraz będę oglądać e, Ghostbusters. Dokładnie tak. I tak trochę nie wiem, czy to jest dobre. W sensie, czy znalazłam dobre, bo to jest jedyne, co znalazłam chwilowo. Mam nadzieję, że tak. Mm, okaże się, też jeszcze tego nie oglądałam, tak się przyznam, także wesoło. E, tak, i nadal czekam na film Konopa. Halo, gdzie jest film? Jakby czekam, czekam. Ale ludzie piszą, że za niedługo się pojawi, także okaże się.
Pogromcy duchów.
Chyba włączyłam dobre. Jestem z siebie dumna. Oglądam Ghostbusters. Jest osiemnasta trzydzieści za chwilę. W ogóle poszłam zrobić sobie herbatę znowu, bo już mi się skończyła troszeczkę. I przy okazji zrobiłam sobie tosty, także jest super, jest super. I nadal czekam na film Konopskiego i nie ma. No, <laughs> co to ma być? Skończyłam oglądać e, Ghostbusters. E, po końcówce stwierdziłam, że jednak to gdzieś oglądałam. Jednak gdzieś to oglądałam, ale tylko końcówkę.
E, nie oglądałam całego. Także, no, ale no, dokładnie tak. E, tak, mhm, tak. E, co mogę powiedzieć, że o, miałam obejrzeć dzisiaj jeszcze jeden film, ale tego nie zrobię, ponieważ mam dzisiaj trochę inne plany jednak, trochę się zmieniły plany, e, bo za godzinę, nawet nie całą godzinę, będzie film mm, Konopskiego. O, Konopskiego, sorry, szukałam słowa. Ale będzie film Konopskiego, także e, czekam na film Konopskiego, pod, podobno, tfu, podobno ma być długi. Także dzisiaj odpuszczam sobie oglądanie jeszcze jednego filmu halloweenowego, tylko po prostu będę oglądać e, film u Konopskiego. No i tak to jakoś wyjdzie, dlatego ja lecę się teraz ogarniać, e, żeby zdążyć, wiecie, jedzenie, te sprawy, przy okazji lecę się jeszcze umyć, żeby później tego nie robić, bo nie wiadomo, o której film się skończy, bo nie wiem, ile trwa. Także, mhm, tak, no, jestem tego zdania, także widzimy się za chwilę. Oczywiście nagram wam moją reakcję <laughs> po filmie, bo myślę, że może być ciekawie. Ja się spodziewam wszystkiego, dosłownie wszystkiego. Zobaczymy, ile moich teorii było trafnych. Pewnie żadna, ale zobaczymy. Dokładnie tak. Dopiero co się umyłam. Konopski wstawił film. Lecę oglądać. Okej, obejrzałam właśnie film u Konopskiego i tak trochę nie wiem, co tam myśleć. W sensie myślałam, że będą ciekawsze rzeczy. W sensie i tak były niektóre mocne, ale większość już każdy zna. I to trochę nie zrobiło na mnie żadnego wrażenia. Ale no cóż. E, mam nadzieję, że sytuacja się rozwinie jeszcze bardziej. Byłoby super. Jakby w ogóle jestem w szoku, bo zdałam sobie sprawę, że ja tych ludzi przecież... Mucha mi tu lata. Zdałam sobie sprawę, że ja tych ludzi oglądałam i to jest przerażające, że oglądałam takich ludzi i nie wiedziałam, co się święci. Jakby mm, smutne, przerażające. No ale no już dobra, spoko. No, już nie oglądam, więc jest dobrze. Ale no, nie wiem. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Chyba nie powinnam się wypowiadać, ale i tak to robię. Ale chyba nie powinnam. No ale no cóż, dobra, kończę ten odcinek. Um, życzę wam miłego dnia, miłej nocy, miłego czegokolwiek. Dokładnie tak. Um, żegnam się z wami z tego miejsca. Lecę wrzucać odcinek, bo dzisiaj miał być odcinek z piątku, także lecę wrzucać. No, do następnego. Siema.